Wideo nagrywamy zero jeden zero dwa. Właściwie można zanucić do komputera każdą melodię teraz. Nagrywa się? Nie, nie, kochany, no to jest rozbita płytka. Niby, że w kuchni. Nie usuwam jej, no bo nie będę pokazywać swoich, że tak powiem. <laughs> No trzeba posprzątać. Dobra, nieważne. Jest obraz jakikolwiek, o to jest szmatka z mikrofazy. Dobra. Właśnie mi chodzi o melodię podłogi. Poczekaj. Teraz można właśnie zanucić chyba każdą melodię. Jest jakiś obraz. Brrr, nie ma. Jest jakiś obraz. Nieważne, chodzi o to, żeby był jakikolwiek obraz, bo, bo YouTube musi mieć kawałek obrazu, nawet jeżeli to jest nie wiem co. O, zaraz wstawimy jakąś książkę. Mm. Nie wiem, gdzie jest książka, gdzie jest książka. To muszę oddać, nie, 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 muszę oddać. Eee, Nie, nic nie pokażę. No nieważne, to może być książka, ale nie będzie książka. Nie będzie książki. Książkę już sfilmowałam dwadzieścia tysięcy razy, nikt do niej nie zagląda, to znaczy nikt. Ludzie to czytają, wbrew pozorom, czytają tą książkę. No nic, no właściwie, no co, ja... Dlaczego ja powiedziałam, że ja nic nie znaczę? Dlatego, że <laughs> ludzie, którzy mają zasięgi większe, duże, coś znaczą, no mówiąc krótko, na tych różnych X-ach, na te wszystkich tych mediach społecznościowych. Boże, po co ja to czytam? Po co ja to mówię? No dobrze, jak się wszystko wyzeruje. No w każdym razie jest taki... Yy, jest taki... Yy, jaka to melodia? Mówiąc krótko, każdy... Ja, był kiedyś taki program, no nie wiem, może jest jeszcze taki program, chyba dla emerytów. Jaka to melodia? Był jakiś taki... Jaka to melodia? Mm, mm, nie pamiętam, kto to w ogóle. No w każdym razie teraz można zanucić. Boże święty, po co ja to nagrywam? Dla psychologii. To jest moja autoterapia, która może, może wreszcie pokaże, może, może, może przy okazji, tak, podrzucę specjaliście te filmy, niech oceni, co ze mną jest tak. Ja wiem, że, że to nie jest, to jest po prostu mój, moja cecha, moje przekleństwo i błogosławieństwo, że jestem inna i że nie pasuję do, tych, do tego otoczenia i do, tych, do tego świata. Nie pasuję. No właśnie, dobra, przechodźmy do tej melodii, bo później... Mm, no co mam pokazać? Film na, film na Porozmawiajmy T V z Lalakiem, ten wywiad? Nie wiem, czy ja chcę o tym gadać. Tam są y, komentarze wyłączone. Y, nie wiem, dlaczego chcę to w ogóle ciągnąć ten, ten wątek, po cholerę. Bo y, jak wgryzłam się w różne recenzje i to, co ono tam opowiada i próbowałam czytać jeszcze na, na tej, na tej beznadziejnej, znaczy na, na tej oficjalnej Wikipedii.
Kurczę, miałaś się tym nie zajmować. Szlag by cię to trafił. Po co ciągniesz ten wątek? Coś mi mówił może. Po co ciągniesz ten wątek? Po co ciągniesz ten wątek? To ci nic nie da. E, I tak nie rozwiązamy tej zagwozdki, żebyśmy się z... nie wiem, e, przekręcili. Nie, nie, chcia, nie chciałam użyć innych słów. E, I mi się przypomniała melodia właśnie. Co to za melodia? No coś w tym stylu jest. No będziemy to wziąć. No się trochę skończyło szkoły muzycznej, ale miałam być śpiewaczką, no ale niestety inne parametry nie zadziałały. No dobra, zobaczymy. No, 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 może się na gitarze powinnam. Nie. No, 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 I chodzi mi taka melodia po głowie. No, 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 no. Pewnie można to zaśpiewać po prostu do komputera. Yy, I wtedy on odszukuje, co to jest. Wielka filozofia. Dobrze, Jezus. Lepiej pośpiewaj, a nie szukaj tych... Nie, nie, nie ciągnij tego koszmarnego tematu lalaka, tych resetów, teserów. A po cholerę ci to. Masz jednego subskrybenta, którego to w ogóle nie obchodzi. I pewnie się to nie przetłumaczy. Dobra. Nic, no, no co? Ja tylko pokażę coś. To jest nowa strona yy, z koreańskimi dramami. To znaczy, że zlikwidowali Drama Cool, to znaczy zamknęli, zablokowali. Oni nie zamknęli o tych zespołów, moim zdaniem yy, nie zlikwidowali, tylko yy, yy, zamknęli dostęp. No ale i tak to jest fatalna sprawa, no. Także, bo na tej nowej stronie... Dobra, nie będę mówiła. Czy powiem? Mam powiedzieć, czy nie? Mówiąc krótko, na tej stronie, tam były z angielskimi napisami, chodziło o prawa autorskie. Okazało się, że nagle po latach yy, oni naruszają prawa autorskie. No jest sowa. Nie pokazuję, co to jest. Yy, nagle naruszają prawa autorskie, rozumiesz? No oczywiście tam, wiesz. Ja właściwie kopiuję, ja, ja robię kopiuj wklej rzeczywistości. YouTube w ogóle jest kopiuj wklej rzeczywistości. Ponieważ te wszystkie materiały są w formie e, literatury, artykułów w necie, e, które są tworzone naturalnie na bazie książek, opracowań realnych, e, nadziubdzianych e, przez ludzi kiedyś, które znajdują się w bibliotekach. No ciekawe, jakby wejść na przykład do Biblioteki Narodowej w Warszawie, to tam jest... Uh, Yy, był taki na, na X-ie wątek, że jakiś ang-, yy, anglojęzyczny, yy, anglojęzyczne konto opublikowało, oczywiście dorobiło do tego jakąś teorię. Albo w ogóle nie dorobiło żadnej teorii, tylko jako ciekawostkę puściło. Oni tam puszczają takie uhuhuhu i a wszyscy zastanawiają się, a co to jest, a co to jest, a co to, o Jezu, co to jest, o Boże. I wszyscy dostają R, mm, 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 olca. Na punkcie y, tego zdjęcia. Okazało się, że po jakimś czasie ktoś tam wygrzebał, to jeszcze, i to jeszcze było rok temu, y, y, wszyscy mówią o resecie, a ja widzę, co się dzieje. Y, tylko że to jest naturalny proces, y, y, jakby, to tak jakby każdego, każdego jakby show, czy każdego przedstawienia. Tak jak imperium rodzi się, osiąga apogeum i, i następuje schyłek, tak samo pewne jakby instytucje, czy, czy, czy można powiedzieć zjawiska, zjawiska na przykład jakim jest X, czy tam dawniej Twitter, mają swoje jakby lepsze i y, swoje apogeum i właśnie jakie jest przeciwieństwo apogeum? Nie wiem. Mm, I schyłek. Swoje gorsze i lepsze czasy. No i to było właśnie jeszcze jak coś tam... Był taki moment, że ja to y, nastukałam sobie tyle zdjęć, że teraz właśnie muszę, muszę je jakoś przerzucić gdzieś, zarchiwizować, bo mi telefon już nie, <clears throat> nie pomieści tego wszystkiego. Mm, no w każdym razie było zdję- był jakiś fragment książki. Wyraźnie było widać, że tam chyba po łacinie napisane, czy coś w tym stylu. No w każdym razie wszyscy w końcu internauci doszli do, użytkownicy Xa doszli do wniosku, że jest to właśnie książka coś o magii, bodajże, z siedemnastego. No to były te czasy właśnie, siedemnasty wiek, to oni lubili, bawili się jeszcze w te klimaty alchemiczne bardzo intensywnie. Mm, tak, to był jeszcze taki barok, okres baroku to był jeszcze taki, taki czary mary. Yy, to jeszcze te, te, ta nauka jakby współczesna się nie, nie, nie zaczęła rodzić. Jeszcze na granicy alchemii i tak dalej. Yy, tysiąc sześćset, tysiąc siedemset osiemnasty wiek to zaczyna się właściwie tworzyć, co o dziwo, niby ta współczesna nauka. Hmm. Przyjmując oficjalne tezy rozwoju cywilizacji. No w każdym razie zamknęli się Dramakul. Nie pokażę, gdzie to jest.
I teraz wszystkie te dramy, nawet jak mają wbudowane angielskie napisy, to po pierwsze nie można, nawet jak... O Boże, skubię skórkę. Mm. Mm. Nawet jak yy, wygląda na to, że one są domyślne, te napisy angielskie i wbudowane, ewidentnie wbudowane. Yy, ale tak, nawet jeżeli uda mi się zewnętrzną aplikacją w ogóle yy, odczytać możliwość pobierania, to są gigantyczne rozmiary, co się nie opłaca. No na przykład dziewięćset ileś, co ja mówię, megabajtów, dobrze, nie, megabajtów. No to się nie opłaca. Kiedyś było trzysta sześćdziesiąt p, czterysta osiemdziesiąt, siedemset dwadzieścia, to w ogóle były cudowne, małe, piękne rozmiary. I te, i, i te napisy się mm, były wbudowane. A teraz nawet jak są wbudowane te napisy, czyli wygląda na to, że jakby one były wgrane w film, to przy tym, co oni udostępniają, bo oni udostępniają linki, to niestety ten y, przy pobieraniu mm, mogę zdradzić, to jest format matroszki. Yy, przy pobieraniu te napisy znikają, więc właściwie wychodzi surowy, tylko jest koreański. Nie ma napisów angielskich. Także y, ci, którzy z nimi walczyli, typu Netflixy te koszmarne, no oczywiście, że to oczywiste, ja nie wiem, po co o tym gadam, po prostu potrzebuję dla siebie sobie pogadać. Y, bo jestem piem, szalona. Mm, tak. Yy, więc ci, co walczyli z nimi a propos yy, tych yy, yy, praw autorskich, no wygrali w pewnym sensie z nimi. Bo w momencie to ludzie już tego nie będą rozpowszechniać, bo po cholerę rozpowszechniać. Można zrobić jeszcze inną, yy, yy, inny yy, macher, yy, inne obejście, ale to, to nie ma sensu z YouTube'em, to YouTube też jest restrykcyjny. Można sobie tylko ustawić jako prywatne filmy i to wszystko. Ale to też jest ryzykowne, bo, no, bo już kiedyś próbowałam, może spróbuję, ale to po co się, po co się męczyć. Ale w gruncie rzeczy, no, osiągnęli swój, swój cel. Bo nikt nie będzie dużych rozmiarów brał, ale nikt nie będzie brał y, surowych, y, bez napisów angielskich odcinków. No więc osiągnęli swój cel. No i przy okazji ta strona właśnie masowe. Nie ma, jakie to ma znaczenie? Nie mam za cholerę pojęcia. Sowy są fajne, tak, sowa, sowa. No dobra, kasujemy to na razie. Tu mam jakieś, o Boże, co tu się dzieje?
Poczekaj, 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 poczekaj. To jest y, mój, y, po prostu mój, y, Jezus Maria, konto. Przebudzenie Słowian, jak on się nazywa, lekcja głagolicy. No, cały czas jestem w trakcie, y, cały czas jestem w trakcie, czego jestem w trakcie? Y, drukowania książki, wstyd powiedzieć, naprawdę. I to jest właśnie tak. Jestem w trakcie drukowania książki cały czas. Jeszcze nie wydrukowałam. <clears throat> Ale są yy, tłumacze głagolicy na polski, czyli łaciny na głagolicę. No ale y, prawdopodobnie one nie są y, doskonałe. Gdzieś tą głagolicę na pewno na jakimś uniwersytecie wykładają. Yy, tylko ja właśnie nie wiem, czy on, ja nie wiem, ten, ten pan właśnie, właśnie nie wiem, no, czy on ma coś z uniwersytetem wspólnego. No dobra, nieważne. Yy, yy. O głagolicy oczywiście musi, trzeba sobie przeczytać chociaż w Wikipedii, chociaż podstawy. Ja nie mówię, że Wikipedia to jest źródło wszelkiej wiedzy. Nic, to od tego się po prostu zaczyna, no i można pójść dalej. No. Trzeba, trzeba się zastanowić, co oni tam piszą. I tam piszą, no, cudowne rzeczy, że na przykład Pra, Praga była centrum, Czechy były centrum mm, piśmiennictwa, <clears throat> mm, mm, centrum głagolicy. I wszystko to zostało zniszczone przez protestantów, okazuje się. No, nie przez żadnych obcych, tylko właśnie przez, przez tą zarazę protestancką, która wlała się na słowiańskie ziemię. No bo tak, taka jest prawda. Oho, zaczynam odlatywać i mój telefon tego nie pomieści. Tam jeszcze jest y, wtedy właśnie y, w języku, y, czyli, czyli no ci protestanci, czy a protestantyzm jest związany z, z, z tymi, no ja wiem, no trudno powiedzieć, z Germanami, z Niemcami. Z, Luter nienawidził Słowian. Ludzie, ba, Luter bardziej nienawidził Słowian niż gdzieś to pamiętam, ale to już było lata temu, jak ja na, na to się natknęłam, na te materiały. Ja tego teraz już nie znajdę. To było dziesięć lat temu. Mm, jakieś dziesięć lat temu. Gdzieś to czytałam, że a propos, że Luter nie, że wiadomo, że protestantyzm walczył z, z Rzymem, prawda, że to był ich przeciwnik i oponent. Ale gdzieś przeczytałam, że właśnie jeśli chodzi o, o, o Słowian w byłym N R D, to było Serbołużyczanie bodajże, tak? W N R D ja to pamiętam, że książki miałam z niemieckiego i tam właśnie było wymienione w ogóle, w ogóle opis mm, tych Słowian, którzy mieszkają w N R D. Oni mieli tam o wiele lepiej niż, niż teraz. Czy tam y, W każdym razie w N R D starano się jakby z jakiegoś powodu, jako że to była relacja ze Związkiem Radzieckim, to Serbołużyczanie jakby jako ci Słowianie prawdziwi mieli lepszą pozycję. Tak, i później po tym całym upadku N R D i zjednoczeniu, tak raczej chyba im się sytuacja raczej pogorszyła. No w każdym razie jakoś tak nie pamiętam, czy ja o, czy, czy ja o Lutrze czytałam, czy coś, w każdym razie było mi, że Luter bardziej nienawidził Słowian, no bo miał z nimi do czynienia. Czy ja czytałam o tych Serbołużyczanach, nie wiem, jakieś vlogi, jakieś coś. To było strasznie już dawno, że właśnie on gdzieś podobno napisał i to ja, jeżeli coś jest podobne, to jest prawdopodobne, to bardzo możliwe, że tak było. Bardziej nienawidził tych Serbołużyczan niż, niż Rzymu. Bo on doskonale wiedział, że oni tu są od wieków. Boże święty, ale to jest długi temat. Jezus Maria, nie dam rady, nie, nie, nie dam rady zmieścić tego na komórce. szesnaście minut, a ja mam mm, mm, jeszcze do omówienia, mm, jak wejdzie, jak się wejdzie na, no dobra, szybko. O kurczę, to ja nie dam rady tego zmieścić na komórce. No dobrze, to jest ten, on omawia tą, ja to wreszcie muszę wydrukować. Ale ja strasznie skaczę z tematem. Dobra. Jaki to jest yy, kanał? No nie, no musimy to... O tak to wygląda. O kurczę blade, o kurczę blade, o kurczę blade. Tu ma on bardzo dobre, bo uważam, że bardzo dobre materiały zrobił. Potwierdza to, co mówił Michael Jakubowski, który teraz zamilkł. Ale ja wiem, dlaczego Majki zamilkł. I to wcale nie jest, że tam coś. On po prostu w pewnym momencie człowiek, w pewnym momencie trzeba zamilknąć. Po prostu człowiek siedzi i obserwuje. On się nie odzywa. No dobra, to jest fajne. Nieważne, on ma tu te filmy, to są wideo, to już przerobiliśmy. Ma te wywiady z tym, z tym wariatem. To jest na żywo, to nie ma znaczenia, chaos totalny. Yy, I tutaj wchodzimy na żywo. No i to jest tytuł tego. Czekaj, gdzie, gdzie ja idę? Yy, Przebudzenie Słowian i powstanie z kolan. On ma jeszcze TikToka. Tam to chyba jest Głagolica. czterdzieści. Znaki Boże. Tutaj nic nie pisze właśnie. Mm.
Mimo że no, ma ilu? dwa tysiące pięćdziesiąt jeden tysięcy subskrybentów. No, no właśnie. No nie wiem, może połowa to są jak, jakieś... No ale widzisz. <laughs> Nie ma wspierających i ma jeszcze TikToka. Na TikToku ma chyba Głagolica czterdzieści cztery, coś w tym znaki Boże czy coś. Mm, ma coś tego, a tutaj nie ma opisu. Po co ja to skaczę? Nie wiem, czy mi się zmieści, bo już jest dwadzieścia. Ja nie dam rady tego wszystkiego zrobić. Eee, oj, nie, nie, nie. O kurczę, nie da rady. Dobra, zrobimy Oldenburgu. Jak się nazywa? Starogard? O Jezu, jak on się nazywa? Ten, ten Holsztyn Oldenburgowie. Miasto. A to dobrze, dobrze. Miasto w Niemczech in Holstein. Dlaczego my tam lecimy? I teraz niespodzianka. Nie, chyba się pogubiła. Nie, to nie, to, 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 to. A, a, a. Nie. Zdaje się, że się pomyliłam. A to jest na północy w ogóle? No i fajnie, że pamiętam o czym i zapomniałam, i zapomniałam. Chodzi, że to jest miasto założone przez Słowian. Nie. To mi się pokićkało. Oldenburgowie. Jezus, jakie to miasto było, no? Wagrowie, Wagr. Mm, Wagrowie, Wagrowie. O Wagrowie to właśnie byli, no właśnie, to byli Słowianie połabscy. Odłam Obodrytów. Tak, z, z plemionami germańskimi. Tak, tak, tak. Pie, pierwszy sobie coś wymyślcie. Chodzi o... No to właśnie jest na wybrzeżu. Kurczę blade, gdzie jest tereny Obodrytów tysiąc lat. Jakie to miasto było? Mm, cała to jest Wagria, Połabia. Mhm. No tu masz. Tu masz nasz... Yy, czyli całe były N R D, mówiąc krótko. Tylko że mnie się tutaj yy, zapomniało, bo oni założyli to. Jakie to było miasto? Zwariuję. O! To jest to miasto.
Tylko Stargard? To dlaczego tego tu nie ma? Chodzi o to, dlaczego ja mówię o tym. Stąd pochodzi Oldenburgowie. To jest rodzina, która, a propos Lalaka, jakby można nawiązać do Lalaka. Oldenburgowie, ostatnia dynastia tak zwanych Romanowów niby, to w rzeczywistości właśnie wywodzi się stąd, ze Szlezwiku Holsteinu. Tu masz Holstein. Mm, yy, yy, I to jest ten region, to ona się nazywa, to jest w rzeczywistości niemiecka dynastia, właśnie tych Oldenburgów. Yy, Romanowowie, którzy byli, czyli Piotr Pierwszy, ten z której dynastii wywodzi się Piotr Pierwszy, Rurykowicze, Romanowowie, czy tam, to oni wygaśli już dawno, zaraz po Piotrze Pier- Wielkim, bardzo szybko, w męskiej linii. Mhm. W męskiej linii Romanowie wygaśli właściwie, nie wiem, chyba wnuk Piotra Pierwszego zszedł z tego świata bezpotomnie, jeżeli dobrze pamiętam. No, Boże, po co ja to mówię? Przecież to... Zaraz, zaraz, tereny pomiędzy rzeką. O Boże, kochany, gdzie jest to miasto? Za chwilę mnie... Stargard obecnie nosi... O, Stary, Ga... Stary Grad. Głównym ośrodkiem był Stary Grad, wymieniony u Adama z Bremy jako Aldenburg, datowany na rok siedemsetny. Czyli, a, gdzie, a kiedy był chrzest Polski? No, to dziękuję bardzo. Sprawa zakończona. Mm, czyli dwa wieki wcześniej, co najmniej. Stary Grad, no ja jestem jak Lalak, też <laughs> nie do końca wiem, o czym mówię. Stary Grad obecnie nosi nazwę Oldenburg w Niemczech, leżą, leżące w landzie Schleswig-Holstein. No właśnie. Nazwa tego rodu na język polski tłumaczona jest czasem jak Stargard Wagryjski. Grodem Wagrów były też B B B. No, płoń, były też <clears throat> Płonia koło dzisiejszego miasta powiatowego Plon, czy tam Plon, ja już nie pamiętam, jak to się z niemieckiego Plon? Plon? No, czyli to są wszystko miasta po, po yy, coś się stało. Yy, oraz grody w dzisiejszych miejscowościach. I są wymienione dalej, no. Yy, no, czyli Oldenburg. Czekaj, czekaj, dlaczego on tutaj nie wchodzi? Yy, czekaj, czekaj. Olden, no to właśnie, co tu mi tutaj nie wchodzi? O, jesteśmy. Oldenburg, nie Holstein. Mhm. Czyli y, Olden, y, Old to jest stary, Burg to jest y, jakby zamek, miasto. O, kot znowu. Kubka siu, siu, siusiu. Nazwy Stary Gard. Dobra, ja wiem, że nie powinnam tego robić, ale nie wiem, dlaczego to robię. Dobra, nieważne. Y, czyli Stary Gród. Stary Gard, Wagryjski.
<clears throat> Czy ja wiem, nie można tego hipokryzją nazwać, to paradoksem.